Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Święto Matki Bożej Gromnicznej dwa tysiące dwudziestego piątego roku ze strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Święto Matki Bożej Gromnicznej to czas, kiedy wszyscy wspólnie, rodzinnie idziemy do kościoła święcić zapalone gromnice. Święto Matki Bożej Gromnicznej to również czas zakończenia kolęd i okresu świąt Bożego Narodzenia, w tym przypadku okresu świąt Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Święto Matki Bożej Gromnicznej to również czas nie tylko zakończenia kolęd, ale także rozbierania choinki, proszę Państwa, czyli chowamy szopki, chowamy dekoracje świąteczne, rozbieramy choinkę. Można nawet w żarcie powiedzieć: choinko, do zobaczenia w grudniu. No, można też tak powiedzieć. Co to jest Matka Boska Gromniczna? Czytam fragment. Matka Boża Gromniczna to również Matka Boska Gromniczna. W Kościele katolickim jeden z tytułów Maryi, który wywodzi się z Teneryfy, Wyspy Kanaryjskie, Hiszpanii. Tytuł powszechnie znany w Hiszpanii, Ameryce Łacińskiej, Filipinach oraz w Polsce. Celebrowany drugiego lutego w święto Ofiarowania Pańskiego, bo święto Matki Bożej Gromnicznej to jest również święto Ofiarowania Pańskiego, nazywane także świętem Matki Bożej Gromnicznej, dawniej Oczyszczenia Najświętszej Maryi Panny, czyli przed piorunami, czyli od wszystkiego złego. Czyli dawniej na wioskach, jak oglądałem pewien film, chodziło się koło domu z zapaloną gromnicą, czy się zostawiało na parapecie przy oknie, żeby Maryja zachowała nas przed złym, obroniła nas przed złym, czyli przed grzechami, przed piorunami, przed złymi wilkami, no i oczywiście przed różnymi złymi rzeczami. Również też rodzina się zbierała do domu, śpiewając kolędy i iść do kościoła.
Moja babcia na wsi w Brzyszkach opowiadała. Za moich czasów, a moich rodziców czasów, dziadek strasznie surowo przestrzegał każdego święta. I było dawniej tak. Idziemy do kościoła, śpiewamy kolendy, święcimy gromnicę, a w domu wszyscy członkowie rodziny zbierają się pod choinką. Wyśpiewamy wszystkie kolendy. Jak wyśpiewamy wszystkie kolendy, można rozbierać choinkę. I tak to wyglądało. Święto Matki Bożej Gromnicznej to również czas, tak jak wspominałem, no, śpiewania kolęd. Ostatni raz się śpiewa kolendy i się rozbiera tego dnia choinkę. W moim przypadku choinkę zawsze rozbieram trzeciego, ale w tym roku sobie pomyślałem jeszcze trzeciego, proszę Państwa, czyli jutro jeszcze będę trzymał choinkę, ale nie będę świecił, bo ja lubię choinkę, ale rozbiorę czwartego we wtorek, ale dzisiaj drugiego jeszcze można świecić, proszę Państwa. Także Matka Boska Gromniczna teraz będzie od wszystkiego złego, od tego co wiesz, dom nasz i rodzinę w dzień i w nocy strzeż. Matuś moja, matuś, jak obrazek śliczna, Matuś moja, matuś, Matka Boska Gromniczna. Od nieszczęść i zbrodni, od sił nieczystych, od pożaru śnieżyc, od gradu i wilków. Matuś moja, matuś, jak obrazek śliczna, Matuś moja, matuś, Matka Boska Gromniczna. Matuś moja, matuś, jak obrazek śliczna, Matuś moja, matuś, Matka Boska Gromniczna.
Teraz, proszę Państwa, można zagrać kolendy, jak na ten okres Świąt Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty. Z Narodzenia Pana dzień dziś wesoły.
Także kolendy, do zobaczenia w grudniu i za rok w okresie świąt Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty. Także idziemy święcić gromnicę, no i rozbierać.